Jutro ważny dzień dla mnie, zakończenie roku szkolnego. To znaczy, no, z jednego powodu, że będę kończył już swoją przygodę z gimnazjum numer 1 w Zgierzu. To jest ten wyjątkowy moment dla mnie, bo jakoś się związuję z ludźmi, z dzieciaszkami. No. Tak więc już jest bardzo późno, idę spać. No i jutro się widzimy z niektórymi po raz ostatni. Pozostanie face to face. No. Dobra. To do zobaczenia ostatni raz w gimbasce. No. Już nie chciałem się nawet światła zapalać jakiegoś większego tutaj, bo nie ma, nie chce mi się po prostu, idę spać. I to wszystko, co miałem wam do powiedzenia, tak więc... No właśnie. O Jezu, kochanie. Dobra. To śpimy.
Powróciłem z zakończenia roku szkolnego. Było dużo emocji, bardzo dużo, nawet się nie spodziewałem. Kurczę, że można się tak bardzo związać z miejscem pracy. Dziękuję jeszcze raz za ten cały rok. Czuję się jak nowonarodzony przez to, dzięki temu, że się po prostu wykąpałem. I zaczynamy wakacje. Macie jakieś plany? Bo ja w sumie na razie zero. Ale może dzięki mojemu koledze uda mi się wyjechać na kamp Fundacji Realu Madryt, co byłoby zupełnie oryginalnym i myślę, że bardzo ciekawym dla mnie doświadczeniem. Dobra, tyle gadania. Wakacje. Tak się jeszcze zastanawiam, że to kurczę, człowiek niby się cieszy z tych wakacji, bo się cieszy, a z drugiej strony, jak myśli o tym, że już coś się skończyło. Dobra, zacznie się coś nowego we wrześniu. No. A, wyłączam to.